No witam serdecznie. Dzisiaj przyszła pora na recenzję drugiej księgi Awatara Legendy Aanga. Muszę przyznać, że Ziemia wypadła znacznie lepiej od wody. W pierwszym sezonie odnosiłem wrażenie, że twórcy za bardzo nie wiedzieli, jaki kierunek obrać z fabułą, gdyż wszystko się dłużyło, było mnóstwo niepotrzebnych odcinków i szczerze, pierwsza księga po prostu była w moim odczuciu nudna. Na szczęście księga druga naprawiła błędy pierwszej i teraz jest to zupełnie inne doświadczenie. Przez cały drugi sezon nie nudziłem się ani razu i z zapartym tchem obserwowałem dobrze rozwijającą się już fabułę. Jak sama nazwa wskazuje, w tej księdze skupimy się na magii ziemi. Aang i ekipa muszą wyruszyć w podróż, aby odnaleźć maga władającego tym żywiołem. W tym samym czasie Zuko i Iroh spotykają młodszą siostrę księcia, Azulę. Dziewczyna informuje ich, że ojciec Zuko chce, aby wrócili do domu. Niestety jest to pułapka i tak naprawdę ojciec Zuko chce umieścić go w lochach. Po szybkiej walce Iroh i Zuko uciekają, a następnie osadzają się w Królestwie Ziemi i udają tamtejszych mieszkańców. Iroh otwiera herbaciarnię, a Zuko mu w tym pomaga. Interes kręci się całkiem nieźle, ale to nie jedyny plus tej sytuacji. Zuko nareszcie zaczyna się zmieniać i powoli łagodnieć. Niestety nie wszystko idzie jak po maśle, ale o tym za chwilę. Wróćmy może do oficjalnych głównych bohaterów. Użyłem takiego określenia, bo jeśli chodzi o moje osobiste odczucia, to znacznie przyjemniej i ciekawiej oglądało mi się poczynania Zuko i jego siostry, aniżeli Aanga i jego ekipy. Jak wspomniałem, Aang w tej księdze będzie szukał maga ziemi, aby nauczył go władać tym żywiołem. W tym celu udają się do Królestwa Ziemi. Po jakimś czasie trafiają na turniej, gdzie spotykają Toph, młodą i ślepą dziewczynę, która posługuje się magią ziemi. Jest przedstawiona jako mega silny mag, którego ciężko jest pokonać i faktycznie kiedy widzimy ją w akcji, to widać po niej, że jest zaprawiona w boju. Następnie Aang rzuca jej wyzwanie i bardzo szybko ją pokonuje, co było trochę dziwne, ale hej, w końcu jest awatarem. Nasz młody bohater prosi Toph o nauki u niej, ale dziewczyna odmawia. Jednakże szybko zmienia zdanie i dołącza do drużyny Aanga, aby pomóc mu opanować magię ziemi oraz aby tym samym uciec od swoich srogich rodziców. Sama postać Toph bardzo mi się podoba. Jest to osoba ironiczna, twarda, ale też i zabawna. Najbardziej mi się podobało, jak sprzeczała się z Katarą i robiła jej <clears throat> psikusy przy użyciu magii ziemi. Na początku co prawda nie była przyjacielsko nastawiona do naszej ekipy, ale po rozmowie z Iroh zmieniła swoje zachowanie i stała się pełnoprawnym członkiem drużyny Awatara. Chociaż jej charakterek dalej się w pewnych sytuacjach ukazywał, ale to na plus. Jeśli chodzi natomiast o jej umiejętności, to jest tu bardzo ciekawie.
Magią ziemi posługuje się z niebywałą perfekcją, więc nic dziwnego, że to właśnie u niej Aang pragnął się uczyć. Co więcej, Toph jest też ślepa, ale to za bardzo jej nie przeszkadza, gdyż za pomocą swoich stóp wyczuwa drgania, a to z kolei pozwala jej nadrobić brak wizji. Aby ją powstrzymać, można na przykład spalić jej stopy, ale na to przyjdzie jeszcze czas. W każdym razie postać Toph, czy też Tofu, jak zwykle na nią mówić, jest ogromnym plusem tej księgi. Skupmy się teraz może na antagonistach. Tym razem nasi bohaterowie będą musieli zmierzyć się z nikczemnym trio, w skład którego wchodzą zwinna i przebiegła Ty Lee, ponura i bezwzględna Mai oraz zła do szpiku kości Azula. Ta ostatnia, jak wspomniałem, jest młodszą siostrą Zuko i o ile jej brat przejawia jakieś napady dobroci, tak Azula jest od dołu do góry pomalowana na czarno. Wprowadza też ona wyższy poziom posługiwania się ogniem. Potrafi strzelać błyskawicami oraz używać niebieskiego, bardziej potężnego ognia. Przyznam, że spodziewałem się jednak czegoś więcej po takich zapowiedziach z waszej strony, ale finalnie nie wyszło tak źle. Nie jest to co prawda szczyt moich marzeń, jeśli chodzi o ten żywioł, ale na pewno było to ulepszenie, którego moim zdaniem ogień potrzebował. Ponieważ Zuko aktualnie się ukrywa i przechodzi wewnętrzne rozterki, to misję pojmania Awatara przejęła właśnie Azula i szczerze wychodzi to jej znacznie lepiej niż Zuko. Co prawda nie udało jej się kompletnie pozbawić Awatara wolności, ale widać było, że Aang musiał znacznie bardziej się natrudzić w walce z nią niż z jej bratem. Jej pomocnice, czyli Ty Lee oraz Mai, też nie odstają i nie pełnią rolę bezużytecznych pachołków. Każda z trójki dziewczyn wyróżnia się na tle reszty, czy to pod względem charakteru, czy umiejętności. Ty Lee, jak wspomniałem, jest akrobatą, przez co jest bardzo zwinna i wygimnastykowana. Potrafi też wyłączyć cię z gry poprzez naciskanie odpowiednich punktów na twoim ciele. Coś jak klan Hyuga z Naruto. Z charakteru natomiast nie pasuje moim zdaniem do Kraju Ognia, gdyż jest to pogodna dziewczyna z wiecznym uśmiechem na twarzy. Jej przeciwieństwem jest Mai, ponura dziewczyna z przyklejonym na stałe grymasem. Tak samo jak Ty Lee nie posługuje się żadną magią, ale jej oryginalnym atutem jest używanie przeróżnych broi, jak na przykład strzały. Całe trio bardzo mi się podoba, ponieważ cały czas świadomie lub nieświadomie porównuje sobie Awatara z Naruto, gdyż jest bardzo dużo wspólnych elementów pomiędzy tymi tytułami. Jednak Avatar zrobił coś, czego Naruto nie potrafiło. Bardzo dobre żeńskie postacie. Naprawdę nie znam żadnej kobiety w Awatarze, która byłaby useless albo mocno odstawała na tle reszty. Może za wyjątkiem Katary, ale na nią wiem, że przyjdzie jeszcze czas. Także trio Azuli to kolejny ogromny plus. W księdze drugiej przejawiał się ponownie wątek miłości. Mogliśmy obserwować stosunki pomiędzy Aangiem i Katarą, Sokką i Suki, a nawet Zuko się załapał na ten miłosny pociąg. W przypadku pierwszej pary sytuacja miała miejsce na początku sezonu, kiedy nasza ekipa utknęła w tunelu miłości, czy jakoś tak.
Został on stworzony przez zakochaną parę. Po jakimś czasie Aang i Katara samotnie błąkali się po tunelu i po przeanalizowaniu jego historii doszli do wniosku, że aby się wydostać, trzeba dać sobie buziaczka. Było to ciekawe, bo Aang kompletnie nie wiedział, jak przelać swoje uczucia do Katary, przez co wyszło na to, że wkurzyła się na niego. Całkiem zabawnie to wyszło, nie powiem. W przypadku Sokki sprawy przybierają nieco poważniejszy ton. Po tym jak stracił on swoją ukochaną z pierwszej księgi, nasz Sokka bał się miłości. Kiedy tylko ponownie spotkał Suki, to jego dawne uczucia odżyły, ale niestety bolesne wspomnienia go blokowały. Po jakimś czasie jednak przełamał się i dał sobie jeszcze jedną szansę, przez co pomiędzy nim a Suki zaiskrzyło na stałe. Był to bardzo fajny motyw, bo nie spodziewałem się po takim urwisie jak Sokka takiego poważnego arku. No i na koniec mamy Zuko, który umówił się na randkę z jakąś laską, którą spotkał w herbaciarni wujka. Całość była czysto komediowa, bo Zuko kompletnie nie ogarniał, jak ma się zachowywać na randce, przez co mogliśmy napawać się mega śmiesznymi scenami. Mimo to pokazywało to też fakt, że Zuko nie jest do końca zły i posiada swoją dobrą oraz łagodną stronę. Co jest ciekawe, bo wydawać by się mogło, że jak to możliwe, że ktoś wychowany w kraju ognia może być w jakimkolwiek stopniu dobry. Okazuje się, że to zasługa jego matki, która dbała o niego, szczerze go kochała i tym samym zaszczepiła w nim prawdziwe wzorce i uczucia. Niestety po jej zniknięciu serce Zuko zostało zalane mrokiem i nienawiścią. Ze wszystkich tych wątków miłosnych myślę, że ten z Zuko i Sokką był najlepszy. Co jeszcze mi się podobało, to character development dla Appy. Tego kompletnie się nie spodziewałem. Jakby nie patrzeć, Appa służył do tej pory jedynie za źródło transportu i ewentualną kupę mięcha, ale w tym sezonie dostał on osobny ark, kiedy został porwany i schwytany do cyrku. Dowiadujemy się potem, że Appa to łagodne stworzenie, które nie chce nikomu czynić krzywdy. Jest też bardzo związany z Aangiem i pragnie do niego wrócić. Tak samo zresztą nasz awatar po utracie Appy wpadł w szał i był gotów zrobić wszystko, aby tylko odzyskać swojego przyjaciela. Ten mini wątek również bardzo mi się podobał. Kolejnym elementem charakterystycznym dla tego sezonu jest jeden odcinek, opowieści z Ba Sing Se. Jest to zbiór bodajże 6 krótkich historyjek, każda poświęcona innemu bohaterowi. Zwykle dowiadujemy się w nich o historii naszych bohaterów, dzięki czemu zyskują oni na głębi. Najbardziej popularnym wątkiem jest ten z Iroh, kiedy opłakuje on śmierć swojego syna. Oczywiście rozumiem tę scenę, gdyż nawet sam ją omawiałem w jednym z odcinków, ale jakoś oglądając ją na żywo nie czułem tych emocji, które ta scena powinna we mnie wywołać. Nie wiem, może to wina polskiego dubbingu, gdyż oryginał ma Inną siłę przebicia przez historię aktora głosowego Iroh. Niemniej jednak cieszę się, że taki odcinek powstał. To jest na pewno kolejny plus. Na sam koniec niestety jednak muszę dać minus. Zuko przez całą księgę bił się z myślami, zastanawiał się nad swoim przeznaczeniem. W pewnym momencie nawet odszedł od Iroh i zaczął podróżować samotnie w celu odnalezienia swojego prawdziwego ja. Potem jednak wrócił i wydawać by się mogło, że wreszcie zaakceptował to, kim jest i że odnalazł swoje prawdziwe powołanie. Oddał się w 100% pomocy w herbaciarni wujka i aż w środku czułem ciepło, kiedy się widziało tak szczęśliwego i spokojnego Zuko. Niestety w ostatnich odcinkach wszystko się rozsypało. Azula ponownie się pojawia w życiu Zuko i manipuluje go, tym samym przekonując go do przyłączenia się do niej, gdyż uwierzył, że jeśli schwyta Awatara, to jego ojciec naprawdę mu wybaczy. To mi się bardzo nie podobało. Nie mogłem uwierzyć, że Zuko dał się załatwić swojej siostrze tak łatwo, gdzie sam jeszcze powtarzał, że Azula zawsze kłamie. Co więcej, zdradził też Iroh, co bolało podwójnie. Finalnie jednak cały plan spalił na panewce, a Zuko został ponownie sam. W tym momencie kończy się sezon drugi, a zaczyna sezon trzeci, którego jeszcze nie skończyłem, ale muszę powiedzieć, że jest póki co jeszcze lepiej niż było w sezonie drugim, a to już jest coś niesamowitego. Sam sezon drugi oceniam na 9 na 10. Był to świetny upgrade względem pierwszego nudnego sezonu. Warto przebrnąć przez początek, aby potem móc się napawać intensywną akcją, poukładaną i przemyślaną fabułą oraz dobrze napisanymi postaciami. Napiszcie, jakie wy macie zdanie o tym sezonie oraz dajcie łapkę w górę, jeśli materiał się podobał. Ja tymczasem się z wami żegnam, więc dzięki za oglądanie i na razie.